Zniszczone pod koniec wojny, czekały na odbudowę kilka dekad.
Po prawie 80 latach hangar znów stoi.
Sprawnie ta inwestycja została wykonana przez te 16 miesięcy.
W tym obiekcie będzie edukacja dla młodego pokolenia.
Muzeum mówiące o chwale polskiego lotnictwa.
Oddajemy szacunek i hołd polskim żołnierzom.
Dokładnie 6 tego typu obiektów zostało zbudowanych na przełomie lat 20. i 30. ubiegłego wieku.
95 lat temu został wzniesiony hangar numer 5 drugiego Pułku Lotniczego. Ma znaczenie symboliczne i uświadamia nam, jak wielkie straty ponieśliśmy w czasie II wojny światowej. Nowy hangar jest wyrazem troski o nasze bogate i unikatowe zbiory.
Edukacja młodego pokolenia, również ta edukacja historyczna dla samorządu województwa małopolskiego jest bardzo ważna. Dajemy akt notarialny, który już w 100% gwarantuje, że to miejsce jest dedykowane Muzeum Lotnictwa.
16 miesięcy trwała odbudowa tego obiektu i pochłonęła 26 milionów złotych.
To efekt wieloletnich starań muzeum i mojego poprzednika świętej pamięci dyrektora Krzysztofa Radwana o podtrzymanie historycznego i lotniczego charakteru tego miejsca. Nie byłoby jednak dzisiejszej uroczystości, gdyby nie wsparcie, przychylność i zrozumienie ze strony Zarządu Województwa Małopolskiego, a szczególnie pani marszałek Iwony Gibas. Dziękuję za złożenie wniosku do Rządowego Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych, druga edycja.
Dziękuję panu, że nie musieliśmy martwić się przebiegiem tej inwestycji. Wielkie brawa, które należą się dla pana dyrektora i dla jego pracowników.
Tutaj dobra współpraca z administracją rządową i samorządową przynosi namacalne i widoczne efekty. Bardzo dziękuję ówczesnemu panu wojewodzie Łukaszowi Kmicie, który zabiegał również o to, żeby środki rządowe pojawiły się. Bardzo dziękuję ówczesnemu marszałkowi Witoldowi Kozłowskiemu za decyzję, żebyśmy mogli to realizować.
Wysłuchaj nasze prośby i pobłogosław ten hangar.
Nowy hangar również jest dziełem polskich projektantów i budowniczych.
Mottem firmy Łękprzem jest: zbudujemy Twoje marzenia. Mam nadzieję, panie dyrektorze, że te marzenia udało się zbudować i spełnić.